Wolna tutaj inspiracja widzów, będziemy to ulepszać, modyfikować. Zapraszamy na Kick Daniel Magical. Smacznego, kto z nami będzie jadł. Cześć. Tak mi bateria padała. Sam jesteś ruina, ty. Kurwa, nie każdy od razu ma, nie? Jakieś nie wiadomo co mycha. Nie?
No.
Co, my nie jesteśmy tak bogaci jak e, serki, że mają willę z basenami i pięć samochodów. No niestety. Tacy bogaci nie jesteśmy. Czy będzie spotkanie z widzami w Szczecinie? Na razie nie wiemy nic o Szczecinie. Chcę być jak w niebie. Czy będzie to miejsce do streamowania? Tak jest. To jest jakaś działka? No, nie będziemy mówić, po co zdradzać, bo każdy będzie, wiecie, będą potem, no nie ma co zdradzać, no. Cieszmy się, że mamy tutaj spokój, możemy tutaj fajnie się bawić, możemy sobie to robić w takim klimacie, jakim wy chcecie, w miarę tam w rozsądku. Ja powiedziałem, założyłem się z widzami o coś, ale nie powiem ci.
No.
To nie, jak wygrasz walkę, to coś zrobię. Przydałoby się muzyka z lat dziewięćdziesiątych. To włączam. Lata dziewięćdziesiąte. No to co, lecimy. Gdzie są lata dziewięćdziesiąte? To? Szalone la... Ale... Ale disco polo czy lata dziewięćdziesiąte typowe, nie? Lata dziewięćdziesiąte pewnie... Kurde, mycha, czy to jest tu, to
To tortilla smakuje jak kebab.
To? Jak się robi bimber? A jak się robi bimber?
Dziękujemy Zuzi.
Dobra. Patrz, pomidorze. Ale gorące. Barcelona pozdrawiamy, teraz powraca na zyska, bo krzywo obraz stoi. A my to na krzywą kamerę mamy. Co obraz jest krzywy?
Pamela. Dziękuję smacznego.
Dziękujemy. Teraz jest kamera prosto.
Prosto. No, teraz tak.
Lepiej? Witamy serdecznie widzowie z TikToka, cześć, witamy na Kiku.
Dzięki Zuzi. Zuzi.
A, a. Aha.
Seba, jesteś dla ciebie!
Ale ostre.
No. Chuj, przez to. Ketchup ostry?
Przyprawę pomyliłam.
<laughs> Ja pierdolę. Jak to?
Była ostra przyprawa.
Zmiana klimatu. <laughs>
Ale tutaj mi się to do swojego pepsa.
No. Serduszka na czacie wszyscy! To już było. Ale my nie będziemy kurde pić, widzowie. Właśnie to jest to, że się zdarzyło. My właśnie miesiąc bez alkoholu do walki, nie? Rolno z ostrym sosem.
Mhm.
Mamy widzów. Zawsze, no. Was mamy. To jest piękne. Mówię wam, no walka i Eurotrip. Dlatego musimy spauzować z alkoholem. Coś za coś, nie? Ale to zrobimy na Eurotripie. Będzie sake. Włączasz kuchenkę?
Tak.
Opa. O, rosnę.
Zrobiłam się tak jak dla Majusa.
K W S! Ja byłem głodny. No. To mało kalorii to ma, nie? Znaczy tego tłuszczu. Kochani, dojem i rozmawiamy. Dajcie mi sekundę. Ostre. Magusz? Magusz jest z nami, no. A nie w tym tutaj lokalu. Dzisiaj do Magusza wracamy, spokojnie. Wczoraj z Magusiem filmik wstawiłem wczoraj z Magusiem. Mam nawet jego przekąski. Kupiłem mu dzisiaj przekąski nawet.
Smaczki treningowe z dziczyzną.
O, ale ostre.
No.
Uff. Smakuje ci? Prawda? Kupię serce, ale to już żywo.
Jutro Magusia wam tutaj weźmiemy, jak chcecie. Piszę. Przełączysz muzykę? O kurwa.
Co ja włączyłam na pewno ekranowy.
A masz myszkę. Masz myszkę. Chwila młodzieży, chwila, chwila. Mm. Ale mnie... Huh.
Pali, nie?
No. Chwila młodzieży. No słuchajcie, my jesteśmy z wami do dwudziestej trzeciej dzisiaj. Porozmawiajmy sobie, co byście chcieli w tym miejscu jeszcze widzieć, jaki content, jakie rzeczy. Co kupić, żeby było weselej. Czekaj. No to zapisujemy. Mecha. Kanapę. A to ci się wam nie podoba?
Kanapa jest! Ma być P R L!
No.
Mam nos w keczupie?
Maja. Karaoke. Może sprzęt do karaoke. Z mikrofonem sobie rzuciła śpiewać.
Albo. No, albo no.
Chcecie sprzęt do karaoke?
Tulipanie czeka sobie na śniadanie.
Ja też bym śpiewał sobie. Chcecie sprzęt do karaoke? Worek treningowy jest gdzieś indziej. Tutaj nie będziemy trenować boksu.